Cześć Majsterkowicze! Dzisiaj mamy dla Was coś wyjątkowego. Zamienimy naszego Jeepa Wranglera w niezatrzymaną maszynę terenową. Będziemy montować nowe nadkola, poszerzenia, zderzak i wiele innych dodatków, które całkowicie odmienią jego wygląd i funkcjonalność. Przygotujcie się na solidną dawkę motoryzacyjnych emocji. Sprawdźcie, jak sprawić, aby Jeep stał się prawdziwym błotnym potworem. Zapraszam do oglądania. Bardzo mi się podoba, jak wykonane są te poszerzenia nadkoli. Widać, że kawał elementu. Jest to bardzo lekkie, bo jest to aluminium. Jakość wykonania tej faski tutaj wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Spawy też wykonane estetycznie. I zajebiście to siedzi przy Wranglerze. Dodaję mu takiego pazura. No to akurat śmiem twierdzić, że oryginalne poszerzenia nie mają najmniejszego podjazdu do tych. I to muszę pochwalić. Jak już jesteśmy przy tej stronie, to od razu założymy to poszerzenie. Działamy.
Zajmiemy się teraz zamontowaniem dolnego reflektora do po prostu mocowania, które zostało dołączone w zestawie. Musimy to po prostu przykręcić, dali do tego śrubki. Wkładamy tutaj reflektor, przykręcamy go w tym miejscu. Ustawiamy, aby ładnie był we wlocie. Potem możemy to jeszcze oczywiście, jak założymy zderzak, skorygować. Teraz wezmę zderzak, spróbujemy go zamontować. Nie jest to proste zadanie samemu, ale trzeba sobie jakoś poradzić. Włożymy sobie od razu śruby, tak aby móc z łatwością trafić. Niestety podkładki, które dali w zestawie, nie są do tych śrub i trzeba to będzie na pewno poprawić. Najprościej przy samemu, jak się takie coś robi, to by było po prostu cyknąć sobie to spawem, ale zrobimy to na innym patencie. Skręciłem sobie zderzak z płytą w miejscu, w miejscu mocowania ślizgu do wyciągarki, tak aby móc go właśnie tutaj wycelować. Mam nadzieję, że nie pierdolnie. Najlepiej sobie złapać jakąś śrubą, wtedy jest pewne, a później dopiero go dokręcać, w szczególności jeśli robimy takie zadanie samemu i nie należy one do najłatwiejszych.
Mamy, siedzi zderzak. Zostało go teraz poskręcać. Zrobiłem błąd na początku. Musiałem demontować jeszcze raz zderzak, aby przykręcić te odbojniki, tutaj bumpery. Musiałem ściągnąć jeszcze raz zderzak, bo ich śruby są między płytą a obudową zderzaka i niestety nie było możliwości tego zamontować, gdy to już było na aucie. Ściągnąłem ten zderzak, założyłem. Proces z montażem halogenów też muszę jeszcze raz odkręcać, po prostu nie mam dojścia, żeby przykręcić te śruby zewnętrzne, więc jakby ktoś z Was montował, to uczcie się moimi błędami. Najpierw zamontujcie zderzak, później reflektory. Niestety instrukcja nie jest do końca jasna. Przeczytałem całą, a nie zdarza mi się tego często robić. Niestety nie napisali tego i muszę odkręcić drugi halogen, aby móc dokręcić śrubę. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, która mi się nie podoba i prawdopodobnie będę to chciał poprawić. Przybliżę kamerę. Ten otwór tutaj moim zdaniem jest za duży zrobiony. Łeb od śruby imbusowej minimalnie opiera się o to, więc siła docisku tego zderzaka do ramy będzie bardzo słaba. Ja prawdopodobnie teraz skręcę to na tych śrubach, a większa śruba, na przykład sześciokątna, nie wejdzie tutaj. Nie wejdzie przez, to, przez tą obudowę. Będę próbował tutaj przykręcić śrubę z łbem kulistym. Znajdę sobie na internecie śrubę z łbem kulistym w kolorze czarnym i po prostu śruba z łbem kulistym będzie miała większy, większe pole docisku, bo gdybym nawet chciał tu założyć podkładkę, podkładka się nie mieści. Jest to właśnie moim zdaniem nieprzemyślanie zrobione i jeśli będzie szła wyciągarka, siły oddziałowują na, w, w tym miejscu bardzo duże i musi być wymieniona śruba. Twórcy zderzaka moim zdaniem tego nie przemyśleli. Teraz to poskręcam. Jak przyjdą śruby, to je później powymieniam. Muszę teraz przerobić element mocujący pompę. Po prostu mam w planach przeciąć to tu w tym miejscu, dospawać do ramy i relokujemy ją w inne miejsce. Ustawiam kamerę i działamy.
Pompa została przykręcona do tego uchwytu, który odciąłem. Teraz sobie po prostu ją umiejscowię w miejscu, w którym nie będzie mi przeszkadzało wyciągarkę. No i pukniemy sobie spawem, później odkręcimy, pospawamy to konkretnie. Polakierujemy i będzie ok. Tutaj w tych miejscach zrobimy nito nakrętki, po to, aby móc zaślepić tą górę. Na razie będzie to zaślepione, póki nie ma wyciągarki. A jak zrobimy wyciągarkę, to może zrobimy takie coś, żeby ta klapka była po prostu uchylna. Zobaczymy jeszcze, jak będzie, jak to wyjdzie później. Na razie po prostu nie będzie tu wyciągarki, więc po prostu zaślepiam to tak, jak być powinno. Przystąpimy teraz do przymiarek montażu nadkola. Zobaczymy, jak to będzie siedzieć. Tutaj są jeszcze dwie śruby. Tutaj umieścimy nito nakrętki i przykręcimy. W tych akcesoryjnych nadkolach, w większości, w których zauważyłem, jest jedna rzecz, która mi się bardzo nie podoba. Fabryczne nadkola, no nie wiem, czy to widać, już Wam pokazuję, ustawię kamerę tylko inaczej. Fabryczne nadkola wychodzą poza, yy, poza błotnik. W tym miejscu, gdy jedziemy w terenie, całe błoto zostaje wepchane między, między błotnik a karoserię. Według mnie jest to słabe, no bo wiadomo, że jak zbierze się tam błoto, to musimy się natrudzić, żeby myjką wymyć to z y, miejsc, które tam wleciało. No i te błoto będzie tam zawsze w jakimś stopniu zostanie i z czasem skoroduje. Wiadomo, że błotniki nie są drogie, ale... Ale nie podoba mi się to rozwiązanie, tak szczerze. I gdyby auto było używane głównie w terenie, to nie wiem, czy nie założyłbym seryjnych yy, nadkoli. W tym przypadku akurat miałem uszkodzone oba nadkola, więc po prostu zakładam akcesoryjne. Ładnie wyglądają, ale to nie jest pewne, że one tutaj u mnie zostaną na zawsze, bo jeśli auto będzie używane w terenie, to raczej je zmienię. Złapę sobie to, przykręcę sobie na razie na jedną śrubkę. I jak sobie złapę na jedną śrubkę, to sobie poznaczę i od razu porobię wszędzie nito nakrętki. Niestety wszystkie te otwory trzeba rozwiercać.
Szkoda, że nie przemyśleli tego, żeby po prostu yy, zrobić je na mniejszą śrubę. Na mniejszą śrubę, ale żeby tego nie trzeba było wiercić, no bo będziemy kaleczyć wszystkie, wszystkie otwory, no ale cóż. Trzeba to wszystko rozwiercić. Wezmę sobie wiertło i zaraz Wam pokażę, jak działamy. Niestety przed lakierowaniem tych elementów nie posiadałem jeszcze akcesoriów. Jakbym wiedział, że będzie to wymagało tyle roboty, to ja bym sobie to najpierw zamontował, później zdemontował i dopiero lakierował. No ale nie ma tragedii. Wydaje mi się, że wyjdzie to nieźle. Pędzelkiem po prostu malutkim. Wezmę lakier. Nie mam niestety już tego, ale tego i tak, tego koloru. Ale i tak tego nie będzie widać, bo tu będzie nitonakrętka, więc po prostu, żeby to nie zachodziło rdzą, wezmę to kolorem czarnym, pędzelkiem delikatnie przejadę. I tutaj, jak widzicie, macie dokładny przykład tego, o czym wspominałem przy montażu poprzedniego nadkola. W tym miejscu dokładnie zbiera się ziemia i tego akurat myjką już nie da rady wymyć, bo wymyje się tutaj, ale tu w tą szczelinę wejdzie, tu jest piach, on się będzie utrzymywał wilgoć i będzie to korodowało z czasem. Teraz przymocujemy do tych dwóch nitonakrętek nasze poszerzenie. Teraz zaznaczymy sobie, popunktujemy resztę. Tutaj otwory fabryczne dwa. Minimalnie się mijają i zastanawiam się, co tu zrobić. Bo jeśli je rozwiercę, to i tak nitonakrętka tego nie złapie. Więc po prostu tych dwóch otworów, to jest jeden tutaj, drugi tutaj, prawdopodobnie nie przykręcę. Nie ma na, nie ma na to za bardzo miejsca. Tu są dwa otwory i raczej nie ma możliwości ich przykręcić. Szkoda. Ale tak to jest. Ten błotnik jest w zamienniku kupiony. To jest kupione akcesoryjne i możliwe, że wszystkie, tak dobrze tego precyzyjnie nie spasowali, jak było w oryginale. Zobaczymy, jak z drugiej strony to siądzie. Tu i tak będzie wystarczająco dużo śrub. Wiertło zostało naostrzone. Bierzemy się ponownie za wiercenie. Tu musimy to solidnie zaprawić, żeby zaraz tutaj nam brzydko rdza nie pokazywała się.
Lakier w miejscach, gdzie być nie powinien, został wytarty. Teraz przykręcamy nadkole. Zajmiemy się teraz montażem tylnego nadkola. Wygląda na to, że większość otworów nam po prostu przypasuje, więc super. I oto efekt końcowy naszej pracy. Jeep prezentuje się niesamowicie, a każdy dodatek dodaje mu charakteru. Mam nadzieję, że podoba Wam się tak bardzo, jak mi, ale to jeszcze nie koniec naszych modyfikacji. W planach mamy jeszcze wymianę sprężyn na twardsze oraz montaż wyciągarki. Zauważyliśmy, że po montażu stalowego zderzaka przednie sprężyny okazały się za miękkie, co spowodowało, że przód naszego Jeepa nieco opadł. W kolejnym odcinku zajmiemy się tym problemem. Jeśli macie swoje pomysły, sugestie albo chcecie podzielić się swoimi doświadczeniami, koniecznie zostawcie komentarz pod tym filmem i pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków pełnych pasji do majsterkowania. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!